Żeby móc rozwiązać problem, bardzo ważne jest go poznać, dobrze nazwać. Możemy stworzyć definicję, która będzie stanowiła nasz drogowskaz przy dalszych pracach koncepcyjnych.
W czasie Media Labu doświadczyliśmy tego, że często myślimy wszyscy o podobnym problemie i wydaje nam się, że się rozumiemy. Dopiero precyzyjne dobieranie słów pokazuje, że tak naprawdę jesteśmy w różnych miejscach. Dlatego kładziemy nacisk też na definicję, na precyzyjne określenie tego, co nas interesuje. Trzeba bardzo konkretnie nazwać to, co nas drażni, to, co uważamy za problem.
Problem definition. And people think that it's easy because you have this great idea and it's like, yeah, I know what I'm talking about, but when it comes the time to put it in written words and focus and narrow the problem down, it's not that easy. And if you don't have a fixed point to work on, if you are not able to write on the definition of that problem, that means that your idea is not that clear as you thought.
Jeżeli nie nazwiesz swojego problemu tak bardzo konkretnie, nie będziesz wiedział bardzo dokładnie, czym się zajmujesz, to prędzej czy później okaże się, że projekt się rozmywa, właściwie nie wiemy, jaki jest jego cel i być może uda się opracować jakieś fajne cechy, gadżety, ale zupełnie odpłyniemy od tak naprawdę sedna sprawy.